Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jesteśmy na plaży Nijvice w Herceg Novi Igalo, czyli niedaleko granicy z Chorwacją. Jeżeli ktoś z Was byłby tutaj w Herceg Novi, a Herceg Novi jest dokładnie z drugiej strony morza, tam gdzie widzicie, tam też mamy miejscówkę, ale przyjechaliśmy dzisiaj na inną kompletnie plażę, która jest tak po troszku ala piaszczysta, jak widzicie. Zaparkowanie samochodu tutaj na tej plaży, a dokładnie przed tą plażą, bo to jest plaża hotelowa, kosztuje 5 euro na cały dzień, więc nie jest to tanie, ale za to mamy tutaj naprawdę fajny komfort, zresztą tak jak widzicie. Oczywiście leżak i dwa z parasolem też nie są tanie, bo to jest 10 chyba euro, jak pamiętam, ale nie trzeba brać ich w ogóle, ale jest też minus, nie można brać swoich parasoli, więc no po prostu trzeba się liczyć z tym, że przynajmniej parasol trzeba wziąć. To jest chyba 4 euro czy 5. Ale jak sami widzicie, zobaczcie, jeżeli będziecie w Czarnogórze tutaj w Herceg Novi, czyli z drugiej strony, tam gdzie widzicie tam, to warto tu samochodem wrócić i przy stacji, a dokładnie za stacją, jak będziecie z Herceg Novi jechać, skręcić w lewo za stacją Petrol, Petrol, nie Eko, tylko Petrol. Za stacją w lewo i to już jest ulica Nijvice, jedziecie ją cały czas do samego końca i na samym końcu jest hotel i tam jest parking. I zobaczcie tutaj, dla dzieci perfekcyjne miejsce, eleganckie. Tam z tyłu jest też plaża dla nudystów. Jeżeli ktoś lubi tak sobie troszeczkę na golaska, to oczywiście można. A zobaczcie, jak tutaj jest. Perfekcyjne zejście. Jeżeli ktoś nurkuje, snurkuje, też jest super miejsce. My snurkowaliśmy i nurkowaliśmy także za tymi bojami bezpieczeństwa, za tym wyznaczonym kąpieliskiem. Rewelacyjnie. Zobaczcie tutaj. Dla dzieci no po prostu perfekto. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć Wam. Dajcie znać, jak Wam się podoba w komentarzu.